Cześć Wam, wybierzcie się ze mną do Pepco w Niemczech. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to przepiękna kolekcja dla dziewczynek. Dla chłopców był dosyć okrojony wybór, nie było aż tak dużo tego wszystkiego. No i też dużo bardziej mi się podobały te wersje dziewczęce. E, co mi się rzuciło w oczy w tym Pepco, to to, że był bardzo duży bałagan. Wszystkie, na przykład cała bielizna dla chłopców była dosłownie na podłodze. Widzieliście, tam kupiłam podnóżek i podkładkę, e, bokserki dla Nikodema, bo jest odpieluchowany. E, potrzebowaliśmy więcej też do przedszkola. Oprócz tego takie spodnie wzięłam też dla siebie, powinnam wziąć rozmiar mniejszy, ale po prostu nie chciało mi się ich mierzyć i też nie widziałam nigdzie przymierzalni, więc bałam się, że będą za małe. Wzięłam też takie buty, z tego co się dowiedziałam, to są z wełną i kosztowały czterdzieści złotych, więc spoko, nawet jak będą w słabej jakości. Te spodnie sześćdziesiąt złotych, wzięliśmy też takie worki, zestaw autek za dziesięć euro i takiego dinusie za cztery euro, to całkiem fajne było. I za całość osiemdziesiąt euro. Dzięki, widzimy się w kolejnym.